Zastanawiaj się, dlaczego Brawl Stars Community jest jednym z najbardziej toksycznych community w świecie gier. Dzisiaj odpowiem wam na to pytanie i dowiemy się, dlaczego Brawl Stars jest aż tak toksyczne. Ale jeszcze przed zaczęciem odcinka chciałbym ogłosić konkurs na takiego pięknego skina do Carla. Jedyne, co musicie zrobić, to zostawić łapkę w górę, subika z dzwonkiem oraz napisać, co wy sądzicie o Brawl Stars Community i w następnym odcinku będą wyniki tego konkursu, więc zapraszam do wzięcia udziału, a ja już nie przedłużam i zapraszam was do odcinka. Jak każdy wie, Brawl Stars Community jest toksyczne, ale dlaczego? Właśnie chcę wam to powiedzieć. Pierwszą rzeczą będzie właśnie ten hype, z którym ostatnio Brawl Stars się spotkał. Ale dlaczego hype robi grę toksyczną? No, jest więcej osób, więcej osób, które się wkurza, no i więcej osób nagrywa jakieś głupie filmiki, na przykład na TikToku, a na TikToku jest głównie community toksyczności. Jak wiecie, ostatnio, jakiś tam czas temu, nagrałem film o BSKidzie lub tam o innych twórcach Brawl Starsowych, którzy wyzywają inne postacie. To jest też rzecz, która doprowadziła do tego, że gra jest toksyczna. Ale chodzi mi tu dokładnie o community TikToka, bo jest to chyba najbardziej toksyczne community, jeśli chodzi o takie podrozdziały, no wiecie, o co chodzi, że jest community Brawl Starsowe i ono ma na przykład community YouTube'owe, community TikTokowe i powiedzmy community, nie wiem, na Twitchu czy coś takiego. I o to mi dokładnie chodzi, że po prostu na TikToku jest najwięcej toksycznych osób. A to dlatego, że ludzie po prostu chcą mieć te 5 minut swoje i coś tam powiedzieć. No, jeżeli się wybiją na wyzywaniu jakiejś postaci, to coraz bardziej będzie to hypowane i będą wyzywać ludzi, którzy właśnie grają tą postacią. Z tego co wiem, to też od TikToka wzięło się słowo sezonówka, w sensie, że wyzywanie nowych graczy Brawl Stars, którzy się po prostu nie znają i wyrażają swoją opinię. Ja tak samo robię w swoich filmach, no nie wiem, czy się znam, nie wiem, czy się nie znam, no ale to jest wasze zdanie. Niektórzy twierdzą po prostu inaczej, na przykład jakaś sezonówka powie, że powiedzmy, że jakaś taka sezonówka powie, że Poco jest powiedzmy bardzo i to bardzo dobrą postacią, a niektórzy powiedzą, że nie, że się nie zgadzają, że jest tragiczny i jest ta osoba sezonówką, bo nie zgadza się z wypowiedzią innej osoby, która właśnie mówi, że jest ta osoba sezonówką. Jest to bardzo głęboka sprawa, której w dzisiejszym odcinku jeszcze nie będę rozwijał. No ale jak wbijecie tutaj dużo łapek w górę, mogę zrobić osobny film o sezonówkach. Tak, sezonówkach, no rozumiecie chyba. Teraz przejdźmy sobie do drugiej rzeczy, czyli community YouTube'owe. Czy tak naprawdę jest toksyczne? Myślę, że nie, ale to już zależy od twórców, którzy też tam nagrywają, bo jakby to powiedzieć. Twórcy, których znam, nie są aż tak bardzo toksyczni, w sensie nie są w ogóle toksyczni, a osoby wydaje mi się, że na TikToku prędzej.
Ponieważ na TikToku jest tego więcej, jest tego teraz wysyp tych osób, które wyzywają, a wydaje mi się, że na YouTubie nie ma takich właśnie osób, które po prostu wyzywają. Mogą tak jak ja w swoich filmach wyrażać swoje zdanie, ale po prostu nie hejtują. No może lekko niektóre postacie, ale no nie ludzi grającymi tymi postaciami. Ale teraz chyba najważniejsza część tego odcinka. Dlaczego community Brawl Starsowe jest toksyczne? Bo na razie omówiliśmy się sobie, jakie są te community na TikToku, na YouTubie, na Twitchu wam nie będę mówił, bo tam pewnie jest serio garstka osób, które cokolwiek tam streamuje. Wiem, że z takich popularniejszych jest to Veni, ale tak to nikogo innego nie znam. No i co? Przejdźmy sobie do tego, dlaczego Brawl Starsowe community jest toksyczne. Już kilka filmów nagrywałem najbardziej toksyczne rzeczy w Brawl Stars lub najbardziej toksyczne postacie. A tutaj teraz omówimy sobie, dlaczego tak jest. Po pierwsze, ludzie po prostu się cieszą z zabicia kogoś. Powiedzmy, zabiją ciebie, ty oczywiście jesteś wkurzony, a on ci jeszcze zostawia taką symboliczną łapkę w dół i zaczyna się kręcić. No, wkurza, wkurza. Ale to głównie właśnie dlatego, że inni tak pokazują, jakoś się taki hype na to wziął. Nie wydaje mi się, że Brawl Stars tak planował, no w sensie no w każdej grze jest taka część toksyczna, jeśli chodzi o te emotki. W Clash Royale macie śmiejącą się emotkę, w Brawl Starsie macie łapkę w dół i wydaje mi się, że w Squad Busters, czyli nowej grze właśnie twórców Supercella, też będą jakieś takie toksyczne emotki, ale tego oczywiście nie wykluczymy. Wiem, bardzo lubią te emotki, no, wydaje mi się, że to jest spoko, ale no już powoli wkurza. I kiedy taki Maciek 1, 2, 3 zabije cię i zostawi łapkę w dół i się bardzo i to bardzo wkurzysz, bo już nieraz miałeś takie coś, to sam weźmiesz tą łapkę w dół i będziesz to robił z innymi graczami. I tak właśnie się bierze ta toksyczność, ale tutaj też nie chodzi o to, dlaczego ludzie są toksyczni w grach. Ogólnie w większości gier chodzi o to, że po prostu przegrywają i się po prostu za mocno wkurzają. I właśnie to wkurzanie robi to, że dana osoba właśnie wyzywa. Po prostu musi swoją agresję jakoś wyrazić, więc w jakiś sposób to zrobi. Brawl Stars Community ogólnie, no wydaje mi się, że jest jednym z najbardziej toksycznych community w świecie gier. No tak mi się wydaje, więc możecie wy napisać, jakie dla was jest najbardziej toksyczne community gier. No ale na pewno nie Brawl Stars, co nie? Mi się nie wydaje, że to właśnie jest ta gierka. No ale jest prawdopodobnie na bardzo wysokim miejscu. Teraz co Brawl Stars musi zrobić, aby zapobiec toksyczności?
Dokładnie to nic. Nie da się temu zapobiec, nawet jeżeli zredukują niezbalansowane postacie, które do tego doprowadzają. Bo jak wiecie, no jak rozwalisz każdego i w poprzednich gierkach ci też zostawiali łapkę w dół, to ty też musisz zostawić. Więc nawet zredukowanie właśnie dobrych postaci będzie tutaj złe, ponieważ większość i tak ludzi się wkurzy, większość powie, że każda postać jest na tym samym poziomie, a wydaje mi się, że tutaj nie powinni nawet tego robić. Jakieś tam nerfiki lekkie by mogły polecieć, ale no bez przesady. Ogólnie zredukowanie emotek też by tutaj nic moim zdaniem nie dało, bo dalej byłoby to samo, ale po prostu bez emotek. Po prostu, no powiedzmy, kręcenie się. Na pewno by coś wymyślili. A jeśli chodzi o zredukowanie właśnie hejtu na TikToku, to musi minąć hype. No, musi minąć ten hype, żeby nie pojawiali się nowi gracze, którzy są wyzywani i żeby nie wrócały te osoby, które były toksyczne, bo jak wiecie, no Brawl Stars teraz jest na popularności takiej, jak było kilka dobrych lat temu i osoby, które kiedyś grały, wróciły teraz. Czyli końcowo nie da się zapobiec toksyczności ogólnie w każdej grze i myślę, że jest to po prostu, no tak jak już powiedziałem, niemożliwe. Ale ty dla swojego dobra, jeżeli nie chcesz się mocno wkurzać, że ktoś ci zostawia łapkę w dół, możesz sobie zablokować emotki. Myślę, że to trochę ci pomoże, <laughs> jeżeli się mocno wkurzasz przez to. No ale ty też nie będziesz mógł żadnych wysyłać. No i co, widzowie, ja tutaj takie masło maślane totalnie wszystko powiedziałem, bo jestem w presji czasowej, bardzo was przepraszam, ale mam nadzieję, że wyjaśniłem wszystkie sprawy. No i co, ja już wam dziękuję za oglądanie, przypominam o konkursie na Sułtana Karla, napiszcie po prostu, co wy sądzicie o toksyczności Brawl Stars Community. Ja już lecę i co, nara.